Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Rozpoczynamy temat dla reportera ostatni w tym tygodniu, bo mamy piątek, dwudziesty pierwszy dzień lipca i jest także Marcin Hałusek. Dzień dobry, Marcinie.
Dzień dobry, witam. Mieliśmy podsumowywać dzisiaj, tak? Chyba.
Mam nadzieję, że tak też się właśnie wydarzy.
Czekamy na Państwa. Jesteśmy gotowi, zwarci i mam nadzieję, że sobie porozmawiamy. Zapowiadaliśmy różne tematy do podsumowania, między innymi sprawa dzisiejszego meczu żużlowego, ale my nic oczywiście tutaj właściwie nie, nie, sugeruje, nie sugerujemy, właściwie podpowiadamy tylko tak bardzo delikatnie.
Bez, bez sugestii, bez sugestii, tak.
Jesteśmy gotowi o wszystkim porozmawiać. Jeżeli Państwo chcecie zgłosić jakieś problemy, zapraszamy.
Możecie dzwonić do godziny dziewiątej czterdzieści pięć. A numer doskonale znany dla wszystkich, a jeśli nie, no to oczywiście przypominamy.
sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć.
Wszystko już teraz jest jasne, mam nadzieję. No to proszę dzwonić i taki telefon właśnie się pojawił. Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Witamy, witamy.
I słuchamy.
Słuchamy. Halo, tak?
Halo, bo słabo słychać.
Słychać pana dobrze. Proszę mówić. Chyba że ma pan radio włączone. No właśnie, tego się obawiałem.
Najprawdopodobniej tak się mogło wydarzyć, a więc apelujemy po raz kolejny, aby słuchać nas gdzieś w, obok, w pomieszczeniu obok, albo wyciszyć radioodbiornik na czas połączenia, ponieważ jest delikatne opóźnienie, a słuchamy i rozmawiamy przez aparat telefoniczny.
Tak, to jest najlepszy <laughs> sposób, żeby z nami porozmawiać i żeby się zrozumieć. W innych sytuacjach może być problem.
Można spróbować raz jeszcze, może uda się tym razem. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie.
Dzisiaj Unia wygra pięćdziesiąt do czterdziestu.
pięćdziesiąt, dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
O, to jest ba- bardzo optymistyczny telefon.
pięćdziesiąt. I to jest, i to jest konkret, tak.
Ale realne.
Ale mam nadzieję, że państwo pójdą mimo wszystko.
Ja zawsze mówię, że to jest żużel, to jest sport i tak naprawdę wszystko może się wydarzyć, także no wiadomo, że przyjeżdża zespół z tej najwyższej, naj, najwyższej półki, e, ale zobaczymy, prawda? Wszystko zweryfikuje tor.
O.
I zawodnicy.
I zawodnicy też. Dzień dobry, witamy, nie witamy. Ktoś próbuje się do nas dodzwonić, a więc czekamy na kolejne połączenie. pięćdziesiąt do czterdziestu to naprawdę bardzo optymistycznie. Ja tam jestem op- nieco niższym optymistą, że tak powiem, jeżeli chodzi o wynik, ale optymistą.
Ja dwa punkty niższe.
Ale optymistą.
Ale skoro znamy wynik, to yy, myślę, że jakby to nie powstrzyma państwa przed pójściem na stadion.
Nie no, absolutnie. No.
Proszę wypełnić trybuny. Może nawet jeszcze bardziej niż na meczu z Grudziądzem, bo to naprawdę fantastycznie wyglądało. Ta atmosfera na trybunach naprawdę była bardzo, no, powiedziałbym, w tym momencie, kiedy już było wiadomo, że dość wysoko wygrywamy, no to zabawa, no, no co tu dużo mówić.
Inaczej się komentuje wtedy takie widowisko.
To prawda. Mamy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie.
Proszę pana, ja mam takie pytanie, może panowie poradzicie, a może macie wiedzę. Chodzi o ścieżkę rowerową od Garzyna do Kąkolewa. No, katastrofa, przepiękna ścieżka, a tam powiesili znaki zapytania.
Mhm.
Nie wiem, o co chodzi. Ludzie się męczą, rowerami jeżdżą po głównej drodze, a to jest nieczynne.
Tak. Znaczy myśmy już o tym... No, z prace zostały wstrzymane. Pojawiły się jakieś wątpliwości co do jakości wykonania tej ścieżki i miały być przeprowadzone bardzo dokładne analizy, łącznie z jakimiś chemicznymi badaniami użytych materiałów. Troszkę czasu już od tego momentu, kiedy informowaliśmy o tym właśnie, minęło. Spróbujemy sprawdzić, na jakim to jest etapie, bo rzeczywiście ta ścieżka jest chyba gotowa.
Bo wie pan, tam się nic nie dzieje, naprawdę, nie wiem, dla bezpieczeństwa tych podróżnych to chyba lepiej, żeby to udrożnić, a nie tam prawdopodobnie, mnie to jeszcze nie spotkało, ale policja podobno i mandaty tam wali.
Tak.
No jest zakaz ruchu i, i trudno się dziwić, no ale może trzeba wybrać gdzieś między, wypośrodkować między dobrem a złem.
Mhm. No tak, ale jeżeli została popełniona jakaś fuszerka i trzeba będzie to poprawić i zgłosić w ramach gwarancji, to podejrzewam, że niestety nikt tego do tego momentu nie otworzy.
Wie pan co? Na trasach szybkiego ruchu robią, naprawiają drogi, postawiają pachołki, jakoś to wszystko jedzie, tak?
Mhm.
A tutaj cała droga jest w zasadzie nieczynna i więcej szkody to przyniesie u-, uczestnikom drogi niż, niż to zablokowanie tam.
Dobrze, w każdym razie spróbujemy się zorientować, jakie są wnioski po tych kontrolach, które były przeprowadzone już kilka tygodni temu i czy ta inwestycja ruszy, czy będzie mogła zostać oficjalnie zakończona, czy trzeba niestety będzie coś tam poprawiać.
Byłbym wdzięczny, gdybyście państwo jakąś informację wyciągnęli.
Oczywiście, bardzo uprzejmie dziękujemy, a więc nowa ścieżka rowerowa Kąkolewo-Garzyn gotowa, ale nie otwarta.
Dziękuję.
No i czekamy na kolejne telefony w temacie dla reportera. Jeszcze naprawdę sporo czasu. No, bardzo dobry początek mamy, <laughs> trzeba przyznać. Także proszę trzymać tam dobrą passę i dzwonić pod sześć pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć z różnymi tematami, bo jak już wiemy i usłyszeliśmy od samego początku, te tematy najróżniejsze.
No i mamy wynik meczu już właściwie na starcie.
I wynik meczu na starcie też już poznaliśmy. Myślę, że wszyscy by byli zadowoleni. To miasto by chyba w ogóle spać nie poszło.
A dzisiaj żużel ma konkurencję, bo rusza Ekstraklasa piłkarska, ale chyba w Lesznie to chyba to nie jest żadna konkurencja, tak mi się wydaje.
To, to myślę, że absolutnie nie jest konkurencją. Można to w takim, jakie, w małych procentach chyba liczyć. Gdzieś tam pewnie zasiądzie jakiś kibic przed telewizorem i, i, i nie włączy tego kanału, który powinien, ale na stadion, na stadion zapraszamy, zachęcamy.
I zapraszamy też przed radioodbiorniki. Słuchajcie audycji, dzwońcie, zgłaszajcie nam swoje sprawy, problemy, które być może uda nam się pomóc rozwiązać.
Zapraszamy bardzo, bardzo serdecznie. Nie dajcie nam przegadać tej audycji, to już wczoraj też apelowaliśmy. No i ten apel poskutkował, więc myślę, że dzisiaj może być podobnie.
No to podsumujmy ten tydzień albo jakoś tak coś...
Podsumuj, proszę.
Nie, nie, to... <laughs> Drodzy słuchacze mają podsumować się pod sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć.
Się mówi, nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, prawda? A my tu już o podsumowaniach. No tak, ale audycja o dziewiątej piętnaście, kolejna dopiero w poniedziałek. Ja, i chyba już Jarek wróci, prawda?
Tak, Jarek już będzie po prostu wylatany.
W poniedziałek.
Mam nadzieję, że już będzie tutaj gotowy do przyjmowania Państwa telefonów.
No to też nam poopowiada.
Tak, czekamy na relacje z, z Litwy, bo to ciekawe miejsce.
Tymczasem będę miał okazję odwiedzić to miejsce, także już jestem bardzo, bardzo ciekaw, bo tak już chwaliłeś ostatnio, Marcin. Co prawda nie będę nad tym Bałtykiem, ale
No ja, ja byłem tylko w Wilnie, więc też jakby nie jestem tutaj autorytetem w tej kwestii, ale, ale miejsce na pewno warte odwiedzenia.
dobrze, no to w takim razie już wiem, że warto.
No to jeden już chwycił haczyk i proszę.
Albo się dowiem o. <laughs> sześć pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć, numer do studia.
Już popodróżuje.
Linia jest wolna, proszę wybrać nasz numer. Wczoraj też po temacie dla reportera pojawił się telefon, no bo tak się zdarza rzeczywiście, drodzy słuchacze, że dzwonicie już po audycji, ale my zachęcamy do tego, abyście te sprawy przedstawiali właśnie przez te pół godziny, na a czasu jeszcze sporo dla was.
A to jest właśnie audycja tworzona przez was, drodzy słuchacze, o czym przypominamy codziennie.
I mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo, witamy. Witamy.
Ja mam takie pytanie, a co z kibicami, którzy pracują,
W sensie?
no kibicami żużla? W radiu nie, nie jest transmitowana.
Ale b- będą informacje podawane na naszej antenie, co tam dzieje się.
Ale co, co z tego, że informacje, proszę pana, jeżeli prawdziwy kibic, to chciałby posłuchać relacji chociażby radiowej, prawda?
Ale jeżeli pan jest kibicem, to pan doskonale, doskonale pan...
A klub, a klub w ogóle się tymi kibicami nie przejmuje.
Mhm. Ale jeżeli jest pan kibicem, to wie pan doskonale, że z meczów, które odbywają się na stadionie Smoczyka, nigdy nie było relacji.
No to, to, to jeżeli Unia jedzie na wyjeździe, to dlaczego jest transmisja w radiu? To niech kibice jadą na mecz tam, gdzie, gdzie, gdzie jadą, a wy transmitujecie to. To jest troszeczkę nie w porządku.
Nie, w tym roku już nie mamy z wyjazdowych spotkań transmisji. Eryk prowadzi, Eryk prowadzi studio Żużel, są emocje i podczas
Tylko studio Żużel.
No ale niech, pomy- niech klub pomyśli na, na, nad tym problemem, bo masa ludzi pracuje, chciali, chcieliby jechać na stadion, a nie mogą.
meczów. Ale to... Mhm. Dobrze, dziękujemy za tą sugestię.
Proszę bardzo.
I warto też zauważyć, że to Ekstraliga też ma godzinę, a tak naprawdę telewizja jest chyba tym czynnikiem godzinowym, o w ten sposób powiem, jeżeli chodzi o wybór dnia i, i, i godziny, bo dzisiaj dwa mecze, osiemnasta, dwudziesta trzydzieści, a w niedzielę szesnasta bodajże trzydzieści i osiemnasta, dziewiętnasta piętnaście, przepraszam.
Pozdrawiamy serdecznie. Tak. Zgadza się.
E, tak to właśnie wygląda. Mamy już kolejny telefon i kolejny temat. Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry. Ja w tym samym temacie.
Dzień dobry. Tak.
Co pan przed chwilą dzwonił. Jeśli już naprawdę jest prawdziwy kibic, bierze urlop, poświęca się dla Unii Leszno, tym dniem urlopu idzie na stadion i wspomaga klub.
A znam takich, a znam takich, znam takich.
Później wymagają, żeby klub kupił jakiegoś zawodnika, ale trzeba ten klub wspomóc, żeby ten bilet kupić.
Mhm. A oczywiście. Są tacy kibice, są tacy kibice.
Dziękuję.
Znam, znam osobiście.
Znam,
Ostatnio na meczu z Grudziądzem <laughs> rozmawiałem i było y, krótkie zwolnienie z pracy. Krótkie, bo krótkie, ale było.
ja znam kibica, który zawiózł rodzinę nad morze i wrócił po to, żeby obejrzeć mecz na stadionie Smoczyka.
No i fantastycznie.
I potem znowu nad morze.
No, ciekawa sprawa, <laughs> ciekawa sprawa.
Można, można. To jest miłość do klubu, prawda?
I to jest prawdziwy kibic, jak właśnie wspomniał y, przed momentem słuchacz na naszej antenie. Dobrze, my do tej dyskusji możemy wrócić, ale posłuchajmy kolejnego telefonu. Dzień dobry.
Halo, do tego pana, który nam narzekał, że nie ma transmisji z meczów e, domowych.
Witamy. Tak.
E, to jak mu tak bardzo zależy, to niech to poszuka Radio Wrocław sto dwa i trzy i będzie miał transmisję.
No,
A my się polecamy, bo u nas też będzie relacja ze stadionu.
my się, tak, my, my nie będziemy konkurencji promować, natomiast rzeczywiście zawsze jest jakieś rozwiązanie w każdej, w każdej sytuacji i oczywiście można znaleźć i taki sposób. Natomiast my też oczywiście o tym meczu będziemy informować, będzie gorąca atmosfera u nas w radiu. Zapraszamy do słuchania.
Zapraszamy serdecznie i kolegów z konkurencji ściskamy, pozdrawiamy. Ale jeżeli chodzi o temat dla reportera, trwa jeszcze do przerwy też sporo czasu, także proszę dzwonić sześć pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Zerkam sobie, bo z ciekawości, wiecie, że nawet nie wiem, jaki jest pierwszy dzisiejszy mecz, <laughs> więc jakoś tego w głowie nie mam.
Yy, chyba Krosno Toruń, tak?
Tak, ale, tak, na Motoarenie.
W Toruniu.
A tam będzie też ciekawie, bo Krosno wygrało pierwszy mecz, także no, będziemy zerkać. A teraz słuchamy. Dzień dobry.
Witamy.
Halo?
Proszę bardzo.
Tak, słyszymy się. Dzień dobry.
Radio Elka?
Tak, witamy i słuchamy panią.
Yy, yy,
Ale proszę,
Proszę wyciszyć radioodbiornik.
proszę pana, ja mam taką sprawę.
proszę, proszę ściszyć radio, dobrze?
Chodzi o to rowero, rowerowe Leszno.
Mhm. Ale jeżeli pani nie ściszy radia, to będziemy...
Yy, tutaj ja codziennie, że... Yy,
Dobrze, to jeszcze raz. Proszę ściszyć radioodbiornik i za moment wrócimy do tematu rowerowego Leszna, ponieważ mamy opóźnienie w tym, co pani mówi i jak już...
I nijak się nie dogadamy po prostu.
I proszę, już teraz mam nadzieję wszystko
no.
Tak?
okej.
Yy, chodzi o to rowerowe Leszno. Tutaj o, o odcinek yy, między yy, Bolesława Chrobrego a Zieloną. Zastanawiam się, po co jest, to po co są te chodniki, jeżeli wszyscy chodzą środkiem jezdni. A druga sprawa, tutaj przy ogródku, przy Wieniawie jest taki zjazd, bo nie wolno jeździć chodnikiem. Ale ten zjazd bardzo często jest po prostu zablokowany, bo stoją tam samochody, ludzie parkują rowery i po prostu nie ma jak przejechać. A, a z drugiej strony to przydałby się też y, Taki po prostu też taki zjazd z drugiej strony rynku przy P K O, bo tam trzeba zejść, żeby podjechać przy, pod, pod krawężnik.
Mhm.
Także żeby trochę ułatwić ludziom ten dojazd.
Dobrze, takie wnioski od pani. No przede wszystkim do służb, które kontrolują jakby porządek na, na ulicach w, w mieście, przede wszystkim do policji i do Straży Miejskiej, żeby zwracali uwagę tam, gdzie w jakikolwiek sposób przepisy są.
No właśnie, tam nikt nie zwraca, bo tam jest niedaleko, też stoi ławka, tam ludzie siedzą, stoją rowery, hulajnogi i po prostu jest ten przejazd często zablokowany.
Mhm. Dobrze, mam nadzieję, że strażnicy miejscy, policjanci zwrócą na to uwagę i jakoś ten problem uda się rozwiązać.
Mam nadzieję.
My też mamy taką nadzieję.
Bardzo dziękujemy.
Pozdrawiamy serdecznie, dziękujemy.
Dziękuję również.
I wracając jeszcze na moment do meczu, a propos biletów, drodzy kibice, bo też dostałem taką informację wcześniej. Bardzo prosimy, abyście kupowali te bilety. Kto chce wybrać się na stadion, możecie kupować je za pośrednictwem strony internetowej. Możecie oczywiście także w klubowym sklepie w Galerii na Konstytucji na parterze. Może być później natłok przy kasach, bo tych kibiców, jak się dowiedziałem, też ma być dziś dość sporo, a jak też wspominaliśmy, ten mecz jest transmitowany, także no, nie będzie możliwości jakoś tam przesunięcia godzinowego, znaczy godzinowego, nawet pięciu do dziesięciu <laughs> minut, bo, bo czas antenowy jest ważny, a my o czymś, my o tym wiemy doskonale.
No, telewizja. Oczywiście. No tak, jeżeli wybierze się kilkanaście tysięcy kibiców i na przykład pięć tysięcy zdecyduje w ostatniej chwili i pójdzie pod kasy, no to może być, może być tłoczno.
Może być natłok. A bramy są otwarte od osiemnastej trzydzieści, to też ważna informacja. I mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Tak odnośnie tego meczu żużlowego, tak właśnie sobie zajrzałem na stronę jednego z bukmacherów i bukmacherzy o dziwo bardziej stawiają na Wrocław niż na Leszno, co mnie zdziwiło.
Tak? Oni się nie znają, wie pan. Niech pan nie bierze tego poważnie, bo to, to amatorka jest naprawdę. To nie, nie będziemy tego, nie będziemy tego oceniać w żaden sposób.
No, chciałbym, żeby się zdziwili i żeby Leszno wygrało.
Bardzo dobrze, słusznie, słusznie, słusznie. Bardzo dziękujemy i pozdrawiamy serdecznie. Bukmacherów nie.
Tak.
Absolutnie. Za moment wracamy do drugiej części tematu dla reportera, także zapraszamy do telefonowania za kilka chwil. Temat dla reportera, w zasadzie jego druga część przed nami. Zapraszamy bardzo serdecznie. Rozgorzała nam tutaj dyskusja na temat dzisiejszego meczu. Czekam też na poniedziałkowy temat dla reportera, nie będę ukrywał, choć ten jeszcze trwa.
Będziemy komentować.
Ale myślisz, że jeszcze, jeszcze będą emocje trzymać po tych dwóch dniach, po, po piątku do poniedziałku? No, oby, oby, tak, oby tak było, oby tak było.
A różne rzeczy się zdarzyć mogą, także zobaczymy, co to będzie.
Tak, bo to będą jeszcze wyniki niedzielnych meczów, też mogą jakieś niespodzianki wyniknąć i pewnie...
Mhm.
No zobaczymy, może będziemy mogli odtrąbić na przykład udział w play-offach. To jest, to jest bardzo prawdopodobne.
To będzie fantastycznie, także czekamy na telefony. sześć pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Jeszcze dwanaście minut tematu dla reportera, jak patrzę na zegar, także tego czasu macie sporo.
No my przy okazji tego, że dyskutujemy właściwie teraz o meczu, no to przypomnijmy, że mamy jeszcze do zgarnięcia bilet do godziny jedenastej.
Proszę słuchać nas uważnie, a tymczasem możecie dzwonić, ale <laughs> no jeszcze nie w sprawie biletu <laughs> oczywiście, to później.
A jeżeli chodzi o bilety, to przypominamy, że warto dzisiaj na stadion przyjść troszkę wcześniej, bilety kupić wcześniej, bo podobno znowu będzie bardzo, bardzo mm, fajna frekwencja.
No i może być tłoczno. osiemnasta trzydzieści to moment, kiedy bramy stadionu zostaną otwarte, a więc dokładnie dwie godziny przed rozpoczęciem pierwszego wyścigu. A mamy już teraz kolejny telefon. Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj jedziemy z Wrocławiem, nie?
Tak.
I wygramy. A później w play-offach też pojedziemy z Wrocławiem.
I co?
Dziękuję. Do widzenia.
I znowu, i znowu wygramy pewnie.
Tak, wygramy na pewno.
No, no to dobrze. No to w takim razie mamy już scenariusz na, na dzisiejszy mecz i na, na play-offy rozpisane.
Wszystko rozpisane. Wszystko rozpisane.
Mam nadzieję, że Ekstraliga zatwierdzi i jakoś pójdzie do końca już gładko.
Haha, no to ciekawie. Rzeczywiście, jeżeli chodzi o tą tabelę, to na czele bez zmian Betard Sparta Wrocław i my na tym ostatnim miejscu premiowanym, w tej chwili oczywiście awansem do fazy play-off. No i spotkalibyśmy się w pierwszej rundzie play-offów właśnie z powrotem z naszym sąsiadem z zamiedzy.
Ale wiesz, że to by było trzęsienie ziemi. W niektórych klubach, w niektórych spółkach Skarbu Państwa pewnie by się rewolucje dokonywały po, takich, po takim rozstrzygnięciu.
No ciekawe, co by tam się wydarzyło. Yy, chciałeś coś do...
Że, że prób, no próbuję to powiedzieć, mówię, ale mikrofon mi wyłączyłeś.
Proszę.
<laughs> Ale chodzi o to, że no zobacz, pierwszy, ostatni, jak taki nawias musi się zamknąć. Ja nie widzę innej opcji.
No dobrze, niech będzie w takim razie bitwa sąsiadów na torze. <laughs>
A takie, takie bitwy, oczywiście.
Ale była już chyba taka sytuacja kiedyś, że wchodziliśmy do play-offów z czwartego miejsca, wtedy kiedy jeszcze startowały cztery drużyny i byliśmy w finale. Kibice pewnie pamiętają taką, taką sytuację między innymi z Unią Tarnów, wtedy bardzo mocną, z Markiem Cieślakiem w roli, w roli trenera.
Byłem wtedy w Tarnowie na meczu, pamiętam. Pamiętam to. No to podróż do Tarnowa to kawał drogi, ale
No właśnie.
W jaskółczym gnieździe.
wybrałem się rzeczywiście do Jaskółcze Gniazdo. A teraz wielka szkoda tego zespołu, niestety gdzieś tam.
Na peryferiach żużla, zdecydowanie.
Zdecydowanie tak, to jest bardzo dobre słowo. No dobrze, pamiętajcie też jeszcze, przecież mamy Ekstraligę dwadzieścia cztery, jak już tak sobie po tym żużlu rozmawiamy. Tutaj, uwaga, prowadzi Celfast, Orlen Celfast Wilki Krosno.
A my sobie tak możemy gadać, ale chcemy też Państwa zaprosić do rozmowy, a więc dzwońcie.
Oczywiście.
Będziemy sobie też rozmawiać z Wami. Mam nadzieję, że jeszcze jakieś problemy nam zgłosicie. Jeżeli chcecie porozmawiać o żużlu, też jesteśmy do dyspozycji. Właściwie nakręciliśmy się już zdecydowanie na ten mecz.
Mhm. sześć pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Czekamy, czekamy, czekamy. Tak się rozgadaliśmy na ten temat, ale jest też mnóstwo pobocznych pewnie.
Jak ty, jak ty już nawet stadionowo czekamy, czekamy, czekamy.
No, nie, muszę dbać o głos, bo jutro to o siódmej siedzę z powrotem, także wiesz, <clears throat> może być różnie.
<laughs> I będziemy czekać jeszcze chwilkę.
E, drodzy słuchacze, chciałem powiedzieć drodzy kibice, widzisz, tak mnie nakręciłaś. E, jeszcze kilka chwil tematu dla <laughs> reportera, także dzwońcie sześć pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć bez zmian u nas. No i czekamy do dziewiątej czterdzieści pięć.
A ty jak obstawiasz?
Ja? Tylko optymistycznie.
A, czyli nie, nie powiesz konkretnie.
Nie mogę, nie mogę, bo jeszcze bukmacherzy nas słuchają i co?
Dobrze.
Się śmiejecie, się śmiejecie.
To ja też nie powiem.
No dobrze, mamy telefon, odbieramy i słuchamy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Ja w sprawie innej. Ja w sprawie drogi tutaj do Włoszakowicach na ta Otto.
Tak.
Pan obiecał mi, że będzie roboty będą tam w maju, a teraz już jest koniec lipca i tam żadnej roboty nie widać, tylko zasypali dziury grysem. Tym grysem to niech sobie pan buty nasypie, a nie na drogę.
Mhm. A jaki to pan, jaki to pan obiecał, proszę powiedzieć, ktoś...
No z gminy.
A, z gminy, w gminie. Myślałem, że, że u nas taka obietnica padła.
No. To on sobie ten grys w buty niech nasypie, a nie na drogę. Dziury zasypuje.
Mhm.
Panie kochany.
Może to początek pracy, ale dobrze. Z, z...
Nie, jaki początek, panie, to <laughs> Jezus. Rok czasu rozpierdolona ta droga.
Oj, oj. Pan jest bardzo poirytowany. Dobrze, spróbujemy ustalić, czy tam są jakieś plany dotyczące no, takiego bardziej gruntownego remontu we Włoszakowicach.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
sześć pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć, ten numer wybrał kolejny słuchacz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Kwiaty motyle do spółdzielni mieszkaniowej w Rawiczu. Trawę wycięli, krzaki też i drzewka i kwiaty motyle do spółdzielni mieszkaniowej w Rawiczu. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy za ten telefon.
No to co, no to zagramy.
Z największą przyjemnością.
No pan tego tak bardzo oczekiwał i zostało wykonane, to proszę bardzo.
No i pięknie nam się zrobiło.
I tak sobie zdałem sprawę, że w tym tygodniu bardzo rzadko chyba wybrzmiewały kwiaty i motyle.
Ja nie miałem przyjemności, ma- mając poranny dyżur.
No właśnie, też mi się wydaje, że, że, że nie było. Być może sezon urlopowy.
Miałaś poniedziałek przyjemność?
Bo nie, tak, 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 tak. I, i miałam, i były kwiaty i motyle właśnie, tak, tak, tak.
Były. Dobrze, dobrze. No to jakaś tam norma została wykonana.
Mhm.
Bardzo się cieszymy, choć cieszylibyśmy się, gdyby było tego więcej. Ja pamiętam rekord, to chyba naprawdę z siedem telefonów pod rząd.
Tak, to chyba razem nawet mieliśmy dyżur.
Tak, no bo to jest znak, że wiele spraw udało się załatwić i właśnie po to jest ta audycja i, i jeżeli brzmią kwiaty i motyle, to znaczy, że jest dobrze.
Mhm.
Bardzo dobrze. Jeszcze dokładnie sześć minut do końca audycji. Temat dla reportera. Ostatni w tym tygodniu, także proszę dzwonić, chwytać telefon w dłoń, no i opowiadać, co tam u was. Niejednokrotnie też możecie zadzwonić i zaprosić nas do siebie na jakieś fajne wydarzenie w miejscowości na przykład.
O, tym bardziej, że weekend się zbliża, imprez troszkę w regionie jest. Być może chcecie coś jeszcze nagłośnić, coś powiedzieć, kogoś zaprosić. Proszę bardzo.
No właśnie, o reszcie można poczytać w naszym portalu L K kropka P L, oczywiście w dziale Nie Przegap.
Zapraszamy bardzo serdecznie. Tak zapraszam, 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 a skorzystajcie z tego zaproszenia. <laughs> Nie bądźcie tacy, nie?
No to raz jeszcze przypomnijmy na koniec sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć, chociaż wydaje mi się, że ten numer już jest doskonale znany naszym słuchaczom.
Ktoś cię w nocy obudzi, tak wiesz, w trakcie, nie wiem, fazy R E M i <laughs> mów.
I sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć. <laughs>
I ładnie zacytujesz. No dobrze. E, czekamy, czekamy, czekamy i już nie musimy czekać, bo jest telefon. Dzień dobry.
No dzień dobry. Proszę pana, chciałbym uczulić władze gminy Lipno, czy ktoś sprząta śmietniki w parku, bo normalnie kipi z nich, wysypuje się aż, można powiedzieć.
Witamy. Tak? Mhm. Dobrze. Śmietniki w parku.
I, i niedługo będą dożynki, a tam jeszcze zostały snopki po, po zeszłorocznych dożynkach między sceną i też tego nikt nie sprząta.
Mhm. Oj.
Też się dziwię.
Mhm. Dobrze, no o, o park oczywiście jak najbardziej możemy zapytać. Mam nadzieję, że to takie jakieś drobne przeoczenie i te śmietniki zostaną w szybkim czasie opróżnione.
No dobrze, dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie. Dziękujemy.
No to te dożynki się przedłużyły w tym Lipnie.
A może to taka dekoracja po prostu te snopki, no jak dożynki bez snopków.
Może dekoracja. <laughs> Prawda?
To wiesz, jak niektóre choineczki w biurach stoją na tym i potem się chowa tylko do szafy i wystawia. Już ubrane.
Albo się zmienia dekorację, zawiesza się zajączki na przykład, jajka, tak.
A na przykład jajka. O, tak, tak. Widać, że wszyscy tak robią.
Tak, taka zmienna. No dobrze. Czekamy jeszcze ostatnie cztery minuty, także ktoś zamknie nam ten tydzień, jeżeli chodzi o telefony w temacie dla reportera. Najprawdopodobniej, jeżeli tylko ten telefon się pojawi. Proszę nie czekać, proszę dzwonić i opowiadać o różnych tematach zresztą, bo dzisiaj naprawdę bardzo różnorodnie.
Tak staraliśmy się ten żużel jakby tutaj Państwu mocno, mocno, mocno zaakcentować, ale mamy telefon.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja mam taką sprawę. Jak się wjeżdża do Dąbcza od Leszna, jest jasno, a lampy się świecą. A od kościoła w stronę Rydzyny, nie wiem jak tam w stronę Nowej Wsi, jest ciemno, lampy się nie świecą.
Mhm. Mhm.
Jaki problem jest założyć zmniejszacze, żeby po prostu lampy się zaświecały jak odpowiedniej, jak się robi ciemno. Ale po co, nie? Przecież to my płacimy podatki, podniosą, a prąd jest tak tani, że przecież mogą się lampy świecić albo nie świecić.
Mhm. No, aż y, trudno sobie wyobrazić, żeby to nie było sterowane automatycznie, ale oczywiście zapytamy w gminie Rydzyna, jak to jest rozwiązane. Być może jakaś awaria. Mam nadzieję, że uda się to szybko wyjaśnić. Bardzo uprzejmie dziękujemy za ten telefon.
Dziękujemy bardzo. I jeszcze jeden telefon na pewno się zmieści, chyba że i dwa jeszcze. Także proszę nie czekać, bo za moment koniec i później te telefony się rozdzwonią, jak zawsze, tak za kulisami mogę już powiedzieć.
No tak, a tego właśnie chcemy uniknąć, bo to już nie jest ta audycja, to już jest zupełnie inny punkt naszego programu, a właśnie do godziny dziewiątej czterdzieści pięć jesteśmy do Państwa dyspozycji w audycji Temat dla reportera i mamy telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja mam, ja mam takie, takie pytanie. Dlate, dlaczego sprzedaż rowerów odbywa się bez wymaganego wyposażenia. dziewięćdziesiąt procent rowerów, które oferuje się do sprzedaży, nie jest wyposażone ani w dzwonek, ani w oświetlenie. Można to sobie opcjonalnie dokupić, rozumiem, że tak, ale nie należałoby w ogóle sprzedawać bez wyposażenia, które obowiązuje. Samochody też muszą mieć to, tamto i tak jest robiona homologacja, więc z rowerami powinno być podobnie chyba. A później na drogach mamy nieoświetlonych rowerzystów bez, bez oświetlenia, bez dzwonka.
Ale... Mhm. Ale jeżeli, no, no właśnie, bo jeżeli mówimy o rowerach miejskich, to podejrzewam, że one są zawsze standardowo wyposażone i w, właśnie w oświetlenie, i w dzwonki, i w błotniki. Natomiast jeżeli ktoś kupuje specjalistyczny rower, nie wiem, kolarski czy do jazdy górskiej, no to wiadomo, że te rowery nie mają takiego wyposażenia. One generalnie właściwie nie poruszają się po publicznych drogach.
Ale proszę, proszę się przejść, proszę się przejść do sklepów rowerowych i gro rowerów jest oferowanych bez oświetlenia, bez dzwonka. Mówię, opcjonalnie sprzedawca proponuje, że można dokupić to, to, tamto.
Mhm.
A ja uważam, że to z urzędu powinno być wyposażone, a jak ktoś chce sobie zmienić, to może zmienić.
Ale mówi pan o takich...
Miłego. Tak?
Pozdrawiamy bardzo.
Słucham.
Mówi, mówi pan o takich rowerach miejskich, takich właśnie typowych do jazdy, nie wiem, po mie...
No, no różnie, różnie to bywa. No nie, ja nie mówię, że, że wszystkie są niewyposażone, ale większość jest niewyposażona.
Mhm. Mhm.
A nawet, a nawet jak mam rower górski czy inny, to ci ludzie nie dojeżdżają, nie dowożą tego roweru gdzieś tam, tylko najpierw poruszają się po drogach publicznych.
No tak, no i wtedy
Miłego dnia.
pozdrawiamy bardzo serdecznie. Ja podejrzewam, że taki rasowy kolarz, który miałby sobie dołożyć dwieście gram oświetlenia w swoim karbonowym rowerze, byłby przerażony tą, tą wizją, że tak obciąża swoje urządzenie. I ja go rozumiem naprawdę, bo jeżeli ktoś już wkracza na taki etap jazdy, no powiedzmy sobie, nieamatorskiej, no to dba o takie szczegóły.
Już nie amatorskiej, prawda?
Naprawdę, naprawdę tak to wygląda. Natomiast z tego, co ja wiem, to większość rowerów takich właśnie do jazdy miejskiej ma standardowe wyposażenie. To jeżeli ktoś, jeżeli jakiś producent tego nie, nie zamieści w rowerze, no to podejrzewam, że traci, jest, przegrywa konkurencję z, z lepszymi rowerami.
Będziemy obserwować start Tour de Pologne, czy mają dzwonki. Dziękuję bardzo.
Dzień, dzień.
Dziękujemy.
Temat dla reportera wraca w poniedziałek o dziewiątej piętnaście. Marcinie, do usłyszenia. Udanego weekendu.
Dziękuję.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.